Siemano widzowie. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Oczywiście z tej strony wasz kochany Johny. A dzisiaj gramy sobie na Bedwars, ale na serwerze Cox. Już z przyzwyczajeniem tak mówię. Ale na serwerze, uwaga, acmc.pl. Myślę, że wam się Odycy spodoba. Ja tylko szukam teraz szybko muzyczki do filmu. Ale witam was serdecznie wszystkich. Myślę, że film wam się spodobał i zostawicie łapę w górę i suba z dzwonem, tak jak was prosiłem. Więc no, zostawcie suba, lajka, a my lecimy z odcinkiem. Co to za reklamy. Dobra, ja już włączam pełny ekran i witam was serdecznie na moim starym mikrofonie. Dlaczego nie na no... Dlaczego? O, nie mam znaczka tutaj, ale dobra, to w sumie walić. I puszczam muzyczkę. Oj. Czy ja tą muzyczkę już kiedyś puszczałem? Chyba ta. I będziemy sobie dzisiaj grać na ACMC na 4, 4, 4, 4. Z tego co wiem, grałem tu tryhardy, więc to nie za dobrze na film. Aha. Na serio? Barier bloki tutaj dali. To jest blok trawy, a tutaj są bariery. Fajna. Dobra, podgłoszę trochę muzyczkę. No i dobra widzowie, i dlatego, że już pewnie to wiecie. Choć nie wiem, czy to wiecie, pewnie tak. Ale dzisiaj gramy sobie ASMR na tym serwerze. Nie będę do was gadał, a na koniec zrobimy krótką recenzję. To znaczy moją opinię na temat tego serwerza do Bedwarsów. Ale zaraz zapraszam was na ASMR na tym serwerze. Ja już nie przedłużam i lecimy z tematem. Krótkie ASMR, ale naprawdę będzie one kozackie. Zaczynamy za 5 sekund.
Szukasz nowego laptopa w supercenie?
Yeah. Sorry za reklamy, ale no niestety. Dobra, teraz już zaraz będzie bez reklam. Czekajcie. Nice. Oho. I chcę wam jeszcze przypomnieć, że myszka to Roccat K100. Ja już nie przedłużam, lecę z tematem.
Don't have to wait, you know my name. Sunshine and rain, some things don't change. Thinking about the days we were young, girl. Innocent in our ways, we were dumb, girl.
Don't have to wait, you know my name. Sunshine and rain, some things don't change. Thinking about the days we were young, girl. We were sipping on we were young, girl.
Ogólnie serwer nie ma lagów. Ale dobra, zaraz wam powiem więcej. I jeszcze tak 4 minutki. I jeszcze tak około 5 minut i zaraz kończymy i wam powiem więcej o tym serwerze, co ja sądzę. Więc zostańcie do końca, jeśli chcecie moją opinię. Zostańcie do końca. Fajne nutki. Wpiszcie sobie muza do grania, zarąbiste. How deep into love, how deep into love.
Zobacz, co cię
Sorry za reklamy, nie? Ale no, muszą być, nie? No, sorry.
Let me in on all your secrets. I wanna get you sin. How deep is your love? Is it like the ocean?
How deep is your love? O, czerwony. Żegnaj czerwony. Oj, zielony. Oj. I łatwy kill będzie. Chłopie. I jeszcze na lądzie. Nice. Oj, chłop chyba chciał sobie dużo EB. Dobra, zaraz kończymy. Ale jeszcze taka mocna nutka na zakończenie. Podgłosie wam.
I'm gonna fight 'em all. A seven nation army couldn't hold me back. They're gonna rip it off, taking their time right behind my back. And I'm talking to myself at night because I can't forget. Back and forth through my mind behind a cigarette. And the message coming from my eyes says, leave it alone.
Oj, aż przez stery, sorry.
Don't wanna hear about it. Every single one's got a story to tell. Everyone knows about it. From the Queen of England to the Hounds of Hell. And if I catch you coming back my way, I'm gonna serve it to you.
Dobra, trochę ściszę.
And that ain't what you want to hear, but
I trochę teraz o serwerze, co? Ogólnie serwer nie ma lagów. Jest zupełnie bez premki. Co w sumie jest plusem, bo to jest odzwierciedlenie Hypixela. Serwer bardzo podobny do CraftMC, CraftPlaya, naprawdę bardzo podobny serwer. Testowałem już te serwery, więc jeśli was one obchodzą, to możecie tam wbić. Oj, ale ładnego klacza jeszcze zrobię. Muszę wyciszyć reklamę. I teraz tak, jeśli chodzi o ten serwer, to naprawdę jest on bardzo spoczko. Nie ma na nim lagów, generatory są ok, nie jest drogo. I co jeszcze mogę na ten serwer powiedzieć? No co chyba was najbardziej obchodzi, to czy serwer jest godny polecenia. Nie testowałem TNT jumpów i fireball jumpów i powiem wam, że dzisiaj nie mam ochoty tego robić. Ale mam nadzieję, ojej. Mam nadzieję, że nagram kiedyś jeszcze film z tym serwerem. Na przykład jak coś na nim będę jakiś challenge nagrywał, to wtedy po prostu podczas tego będę to robił i sobie te dodatki sobie ogarniecie, nie? Jak tam ja to robię. A w tym filmie to by było tyle. Dzięki wam serdecznie za oglądanie. Myślę, że wam się odcinek podobał. Zostawcie łapę, suba z dzwonem. Trzymajcie się. Do następnych odcinków. No i siema. Trzymajcie się. Cześć.